Mimozami jesień się zaczyna, złotawa, krucha i miła. To ty, to ty jesteś ta dziewczyna, która do mnie na ulicę wychodziła. Od twoich listów pachniało w sieni, gdy wracał zdyszony ze szkoły, a po ulicach jasnej jesieni fruwały za mną same anioły. Mimozami zwiędłość przypomina nieśmiertelnik żółty październik. To ty, to ty, moja jedyna, przychodziłaś wieczorem do cukierni, z przemodlenia, z przemodlenia senny. W parku płakałem szeptanymi słowy, młodzik smurek prześwitywał jesienny. Od mimozy złotej majowy. Ach, czułymi, przemiłymi snami zasypiałem z nim gasnącym o poranku. W snach dawnych bawiąc się wiosnami, jak tą złotą, jak tą wonną wiązanką.
Tą piosenkę jesieni zażyczyła sobie Hania Hanna, więc wybrałem jedną z piosenek Czesława, bo lubię bardzo jego piosenki. Jak chcesz, żebym coś zaśpiewał dla ciebie, to napisz w komentarzu. Nauczę się słów, dopasuję chwyty, potem liczę na oglądanie i same zachwyty. Dzięki piękne. No, tak jak powiedziałem, jak ktoś ma jakąś sugestię, bo ja sam sobie tam planuję naukę dalszych piosenek, które chciałbym wykonać, no, ale jak ktoś by miał jakieś życzenie ze stałych tutaj oglądających, to proszę pisać w komentarzach. Jeśli nie przerośnie to moje możliwości, umiejętności, będę starał się nauczyć i zagrać.